Witam wszystkich. Tutaj mamy moje sadzonki. Tak wyglądają od następnego filmu, poprzedniego znaczy. Pędy popuszczały. Tu widzimy. Czyli rosną. To już są coraz późniejsze. Tutaj tak samo już puszczają. Ładnie, gałązki. Liście. Widzimy? Tutaj część uschło, ale to jest spowodowane tym. Tutaj widzimy, że jednego dnia, jak one były świeżo zasadzone, nie były podlewane. Ponieważ nie było w domu nikogo. Ale te ładnie już rosną. Na razie nie chcę wyjmować żadnej, no bo zawsze szkoda tej jednej. Tutaj mamy następne. Te są ostatnio robione, ile 2 dni temu, a te już później. Tutaj też widzimy, już puszczają. Widzimy? Dopiero co wychodzą. Tutaj malutkie. Tutaj tak samo. No i tutaj są późniejsze. Tam też jest. To inna odmiana. Ale też puszczają. Nie wiem, czy przejdę. Tu jest woda. Nie będę tam wchodził. Albo wejdę. Tutaj widzimy, też puszczają. Tylko malutkie są strasznie. Dopiero tu już trochę lepiej. Tu jest odmiana Darrow. Czy jak to się to zwie? Tu jest odmiana Blue Crop.
Jest tego trochę. Tutaj mamy właśnie te zraszacze, bo bez tego to ani rusz, powiem wam. Tu to białe to jest taki ciężarek. On jest plastikowy. Zawsze można tam piachu nasypać, ale wystarcza. Tu mamy wąż. I to się tak obkręca. Tutaj trzmiel przyleciał. No i co? Za jakiś czas znowu nagram. Będziemy wyjmować. Z jedną wyjmiemy. No ale powiem, ładnie to nawet rośnie. Jestem zadowolony. No więc do zobaczenia.